Hospicjum domowe, zespół długoterminowej opieki domowej dla chorych wentylowanych mechanicznie oraz pielęgniarska opieka długoterminowa domowa to świadczenia, które realizujemy już od prawie 20 lat. Chciałbym podkreślić ważną rzecz, jaką jest miejsce wykonywania świadczeń. Jest to dom pacjenta. Jest to miejsce, w którym każdy z nas, a szczególnie chory, czuje się najlepiej. W swoim domu, wśród swoich bliskich. Drugą rzeczą, którą chciałbym podkreślić, to zespół, który realizuje te świadczenia. To są lekarze, pielęgniarki, rehabilitanci. To zespół, który ma również wieloletnie doświadczenie i który jest bardzo kompetentny.